El Capitano Sebastian Mila! Efektowny puchar za Mistrzostwo Polski.
Witam serdecznie. Jak zawsze się tutaj denerwuję, jak muszę do was mówić. Muszę wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Chciałbym przede wszystkim podziękować chłopakom, którzy byli na tej scenie rok temu, którzy przyczynili się do mistrzostwa. Darek Sztylka, Wołczek, Ćwielong, to wszyscy piłkarze, Pietrasiak,
Szuszkiewicz, Fojut, Staszewski.
Staszewski, dokładnie wszystkich tych piłkarzy absolutnie musimy pamiętać. Przede wszystkim też, dlaczego wszedłem tutaj z tym pucharem. I to jest jakby wola drużyny. Chciała przede wszystkim, żebym powiedział, że to wy również się przyczyniliście do tego tytułu i to jest również i wasz puchar, więc mam nadzieję, że jesteście świadomi tego, że taka jest prawda, więc to jest od drużyny dedykacja dla was, ten puchar właśnie.
Moi drodzy, Sebastian powiedział bardzo piękną rzecz, bo warto naprawdę, Sebastian, uhonorować tych, których już dzisiaj z nami nie ma. Oni zmienili kluby, ale oni przyczynili się, tak jak mówił Sebastian, właśnie do Mistrzostwa Polski. Także jeszcze raz wielkie brawa dla byłych piłkarzy Śląska, którzy oczywiście również byli architektami tych wszystkich, których Sebastian Mila wymienił i którzy pojawili się na telebimie.
Jeszcze bardzo krótko chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. Chciałbym, żebyście wy jako kibice wspierali nas właśnie w tych najtrudniejszych momentach jak do tej pory. Wtedy, kiedy przegrywaliśmy 7 meczy pod rząd lub nie mieliśmy wygranego meczu, wtedy potrzebujemy was najbardziej. Wtedy dajecie nam nasze wsparcie, za to wam dziękujemy. I chciałbym też, żebyście przyjęli nowych piłkarzy, tak jak przyjęliście 4 lata temu mnie. Dlatego się tak dobrze tutaj czuję i dlatego chciałbym, żebyście to samo zrobili z nowymi piłkarzami, bo oni na pewno nam w tym sezonie pomogą.
Sebastian Mila, kapitan Śląska Wrocław.
I jeszcze jedną rzecz, którą zawsze powtarzam, będąc tutaj na rynku. Dwie rzeczy jeszcze tylko powiem. Jedną to czuję się tutaj we Wrocławiu dobrze, dlatego że tutaj urodziła się moja córeczka i jest wrocławianką, więc z tego powodu jestem niezmiernie szczęśliwy. A ostatnią rzecz, że teraz wyjdą ludzie na scenę, którzy są mało widoczni, ale którzy się przyczynili do tego sukcesu i cały czas nam pomagają w tym treningu, w tej jeździe, w ciągłym przygotowaniu do meczy, więc proszę ich przyjąć tak, jak przyjmujecie nas piłkarzy. To będzie im na pewno niezmiernie miło. Bardzo wam dziękuję. Do zobaczenia na meczu. Pozdrawiam.
Przed nami trener pan Orest Lenczyk.
Dobry wieczór Państwu. Witam 12 zawodnika, witam kibiców, sympatyków, witam wrocławian. Rok temu w tym miejscu, obok tego pięknego ratusza, rok temu obok tego pięknego ratusza wszyscy marzyliśmy, aby było lepiej. Jesteśmy ku rozpaczy wielu, a przede wszystkim ku radości wrocławian mistrzem Polski i będziemy przez rok. Jesteśmy dzięki nim wszystkim i tym, których tu nie ma, z Darkiem Sztylką na czele. Dziękujemy im serdecznie. Wybieramy się na podbój Europy za kilka dni. Oby nam się poszczęśliło. Natomiast zróbmy wszystko, aby nie było gorzej. A gorzej to nie znaczy, że nie będziemy na pierwszym miejscu w najbliższych rozgrywkach. Dziękuję bardzo.
Trener WKS-u Śląsk Wrocław, pan Orest Lenczyk.